Firma Mada oferuje Państwu najtańsze kasety wideo z filmami dla dzieci.
Maju!
Co się stało?
Pszczółka Maja.
Chodź tu szybko, chcę ci coś pokazać.
Co mi chcesz pokazać? Już lecę, Filipie.
Ech, jeszcze chwila i już bym ją miał.
Jestem, Filipie, co chciałeś mi pokazać?
Sąsiedzi.
A Bouli szybko zjeżdżał na nartach w górę.
Buli.
Śpieszył się do miasteczka, bo właśnie tego dnia były urodziny księżyca. No i Buli... O!
Cywilizacja. Bolek i Lolek na Dzikim Zachodzie. Pampalini, łowca zwierząt. Cygański wóz. Zabawa w rycerza. Kawaler Orderu Uśmiechu.
Słuchajcie, słuchajcie. Przybywamy z ważną nowiną.
Czy przybył laureat? Jestem.
A cóż to za tajemne zebranie?
Wyprawa profesora Gąbki.
Spotkanie starych przyjaciół. Spocznijcie, moi mili. Napijemy się miodu.
Chrzest na równiku.
Pokarm stanowią przede wszystkim gryzonie polne, ale poluje również na zające, króliki, ptaki, jaszczurki, żaby, ryby, owady.
Kangurek Hip Hop. Przygody foczki zwanej Śnieżek i wiele innych tytułów.
Mada, Michałowice koło Warszawy, ulica Świerkowa 7A. Telefon i faks 53 70 23.